Witam na kanale. <clears throat> Dzisiaj spotykamy się na podsumowaniu września. Jak zwykle spóźniony, ale brak czasu. No co prawda we wrześniu nie bardzo, niewiele się działo oprócz jednej awarii, która dość mocno przekreśliła miesiąc. No ale jak widzimy po wykresie jeszcze nie ma tragedii, także wrzuciliśmy ze słońca dziewięćdziesiąt prawie trzy kilowatogodziny, co nie jest złym wynikiem jak na raptem piętnaście dni pracy Pulsara, który niestety uległ awarii gdzieś koło dwunastego października i wrócił do mnie dopiero dwudziestego ósmego października, września. I no tyle zdążyliśmy wrzucić. Także koniec września nam się troszeczkę popsuł, więc już nie było bardzo z czym szaleć. I tutaj mamy nasz wykres temperatur, czyli tutaj cały czas standardowo osiemdziesiąt stopni na bojlerku. I tutaj gdzieś dwunastego, trzynastego właśnie września mieliśmy usterkę, przepiąłem się na sieć dwieście trzydzieści i tak sobie sześćdziesiąt stopni grzało. I dwudziestego ósmego września yy, odpaliłem z powrotem Ekopulsara, więc nie ma zbyt wiele szaleństw. Myślałem, że wysłanie go na serwis tak już po gwarancji będzie jakimś mega szokiem cenowym. Okazało się, że jednak jest całkiem fajnie. W miarę fajny kontakt z ludźmi z serwisu i stosunkowo szybko rozwiązali problem. I kwota też nie była jakaś porażająca, także cieszę się. No teraz już mamy październik, także zobaczymy. Na razie ten początek października był taki słaby. Zobaczymy, co pokaże nam dalej. Tu już mamy październik, trzydziestego września, pierwszego października. No już taka pogoda jest słaba, także słabo ten tam tu, tu, tu jest do osiemdziesięciu, tu gdzieś do sześćdziesięciu, ponad sześćdziesiąt, a, no ale no zobaczymy, co wyjdzie. Także dzięki za uwagę, zapraszam na kolejne filmy na kanał. Trzymajcie się.